No hej, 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 siemanko. Długo mnie nie było, nie byłem strasznie aktywny na YouTube. Ale postanowiłem nagrać coś z minigier. Uuu, jakie mam tutaj lagi, stary. Tylko 30 FPS-ów. Nie, to jest mniej niż... What, ale mi tutaj troszkę zladżyło. Sorry za lagi, jak tutaj mam. Ale tak, no ja myślę, że sobie zaraz pykniemy jakiegoś minigame'a. Jakieś 3-4 minigame'y. No i będę musiał zwijać, bo lecę jeszcze na urodziny do koleżanki. No dobra, no to zaczynamy, nie? Zacznijmy sobie tak. Dominate? Nie. Czy co? Game menu. Dajmy w sobie Dragon Escape. One in the Quiver. Turf Wars. Nie, poczekaj. Super Smash. Nie, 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 nie. Sorry, tutaj na pewno są lagi, ale to już jest nie moja wina. Dzisiaj naprawdę jest mega. Chwila, dajcie mi jeszcze namysł. Wiem, że nie pomyślałem, to był mój błąd. Super Smash Mobs. Nie, dobra, coś z arcade'ów sobie zagramy, co wy na to? Arcade. Dragon Escape, tak, to będzie jednak to. Co ja robię? Damy radę? Nie. Tutaj daliśmy radę. No dobra, jesteśmy. Ja sobie wybiorę pierwszy kit. Dobra. I widzimy się, jak wystartuje. Do zobaczyska. No siemanko, postanowiłem jednak zagrać sobie w Minecarty. Myślę, że tutaj przynajmniej nie zlamię. I tak, rzeczywiście, nie, zaczynam już bez lamienia, bez tak jak wtedy. No nie, no nie wierzę. Mnie właśnie denerwuje strasznie, to mnie denerwuje, jak oni uderzają mnie tą muszlą. To jest po prostu nie, po prostu nie, tego się wtedy nie da zrobić. To jest tak dziwnie hamuje, że tak jakby cię odbija, ale masz jakby, nie wiem, tak z 3/4 prędkości, którą miałeś. To jest takie niemiłe, bardzo niemiłe. O, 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 o. Nie, no zlamiłem. Dobra. Zaraz im tutaj puścimy. Pana bardzo złego.
No, co tak puściłem? Leć, moja czerwona muszlo. No tak, i znowu nic nie mówię, zapomniałem. Czemu drugi? Ja chcę być w końcu pierwszy dzisiaj. Dzisiaj dwa razy próbowałem, ale raz to po prostu już tak zlamiłem, że chyba byłem szósty czy siódmy, ale tego to chyba byście nie chcieli oglądać. I zagramy tylko Luigi's Raceway. Tak na spróbę. Nie wiem, czemu takie mieszane. To raczej będzie epic fail plus bonus minecart. No, Green Shell mnie złapał. Pięknie, po prostu fake item. Co to jest? Co tu daje ten fake item? Dobra, nieważne. Coś taki słaby mam ten rendering. Powinienem mieć dalszy. I co, zagramy to i Mumu Farm mapę i... Chociaż nie, nie mam już czasu, muszę spadać na urodziny. Sorry za tak krótki odcinek, ale z minigame'ów to też długich się nie nagrywa, bo to tak, wiecie, raz tak, raz tak i to nie wychodzi jakoś tak fajnie, specjalnie i... O, on skończył na pierwszym miejscu, ja skończę na drugim, ale miał straszną przewagę. O, zabić slajma. No to co? Dzięki wam za oglądanie. Dzięki, że ze mną byliście. I <laughs> do zobaczonka w następnym odcinku. Nara, trzymajcie się i cześć. No narka. No dobra, jesteśmy. Właśnie się zaczyna nasz minigame. I tak. Jeszcze tutaj zbytnio... O, już na start mi się sprint nie włączył. What? Nic nie widzę. Ale oni mi tutaj strasznie przeszkadzają. No, ej, no nie, no tak lami, że od razu spaść. No nie, no proszę cię. Ja nie wierzę. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. No to widzimy się przy następnej arence. Nie wiem, czemu tak było. Po prostu coś nie mogłem skoczyć, coś mi strasznie zladżyło. No tak, widzimy się przy następnej arence. Sorry za takie lamienie, że aż na starcie nawet nic nie wyszło. Sorry.